Karolina, jak już jesteśmy w temacie przyjaźni, to rozmawiałam ostatnio z Krzysztofem Gojdźem na temat waszych kolacji. Ja nie wiem, czy wiesz, ale on dokładnie analizuje, a potem sprzedaje to mediom, co ty w ogóle masz na talerzu i co jesz.
Wiem, zorientowałam się, niestety za późno, ale ja mu się odwdzięczę. On wie, że ja mam kilka historii na jego temat, więc Krzysiu, uważaj.
Ja myślę, że to jest dobry moment, abyś opowiedziała na przykład jedną z nich.
Absolutnie nie, bo się nie będę bawiła w Krzysztofa Gojdzia i nie zdradzam publicznie żadnych tajemnic.
Zawsze jak właśnie rozmawiamy, to jesteś na diecie. Teraz jest taki okres letni. Czy również dbasz o to, co jesz, czy teraz troszeczkę zluzowałaś i spuściłaś z tonu i wiesz, lody, jakieś szejki i tego typu rzeczy wchodzą w grę?
Tak, na lody mi się zdarza chodzić. Moja mama jest fanką, więc mamy taką lodziarnię na Żoliborzu, w której czasami bywamy. Ale tam jest dużo sorbetów i jeszcze bezcukrowych na dodatek, więc idealnie się wpasowujemy.